Witam Was, drogie wagi, na czytaniu na miłosne relacje na październik. Co prawda już mocno się zaczął ten październik. Bardzo Was przepraszam, że to czytanie jest ostatnie, jest z zapóźnieniem. Wybaczcie mi, kochani, ale to natłok, nawał pracy, bo były czytania jesienne dla Was wszystkich i osobiste i to mi się skumulowało. Mam nadzieję, że, że właśnie mi to wybaczycie, a teraz już przechodzę do czytania dla Was. Po lewej stronie są energie dotyczące Was, po prawej Waszego partnera, ukochanego, ukochanej, kogoś, kogo macie w sercu, kogoś, z kim tworzycie relację albo zamierzacie ją tworzyć. I tutaj u Was jest energia transformacji, śmierci. To jest bardzo poważna energia, która mówi o tym, że coś się kończy, żeby mogło się coś rozpocząć. Bo właśnie u Waszego partnera jest taka karta pełna entuzjazmu, właśnie rozpoczynania nowości, nowego pomysłu, nowego wejścia w coś, z taką prawdą, z taką wolnością, świeżością. I pomiędzy Wami jest energia wspólnego radowania się tym, zauważenia, że tutaj jest podstawa, żeby coś budować razem. Myślę, że ta energia tej śmierci to może być jakieś trudne przejście przez coś, jakaś transformacja w Was, zauważenie czegoś na nowo, inaczej, posłanie czegoś do przyszłości, jakiegoś etapu w swoim życiu, który nie był łatwy, bo te transformacje zazwyczaj są głębokie i one dotyczą takich jakichś tam najtrudniejszych pokładów w nas. Pewno okupione są jakimś cierpieniem, być może to była jakaś choroba, być może to było jakieś trudne doświadczenie, które teraz pozwala Wam spojrzeć na sprawy inaczej, być może na sprawy Waszej relacji. I tutaj jest na pewno próba ze strony Waszego partnera, żeby pokazać coś nowego, coś innego, właśnie od innej strony, siebie, takiego pełnego entuzjazmu do czegoś, I pośrodku pomiędzy Wami jest energia takiego no, bycia razem, radowania się w tym. Więc być może właśnie, że przyjmujecie na nowo tego Waszego partnera, patrzycie na niego od innej strony, że dajecie mu szansę. A być może to Wasz partner daje Wam szansę po jakimś trudnym przejściu. I teraz w tym momencie właśnie jesteście w takim stanie, kiedy doceniacie to, co macie wspólnie, to bycie razem. I teraz jakie są oczekiwania tutaj po obu stronach? U Was jest potrzeba zauważenia, docenienia, bo jest karta sześciu buław. To jest takie sfokusowanie właśnie na sobie, to jest potrzeba zwycięstwa, to jest potrzeba sukcesu. Ten sukces jest potrzebny Wam, żebyście Wy w siebie mogły uwierzyć i żeby inni też dostrzegli, jak jesteście niesamowici. Po stronie Waszego partnera znów jest potrzeba odwagi, działania, wyjścia ku czemuś takiemu kreatywnemu, twórczemu. To jest bardzo podobna energia ta do Waszej. Myślę, że wychodzicie w ogóle oboje z jakiegoś trudniejszego czasu. I w Waszym partnerze jest dużo właśnie entuzjazmu, chęci zrobienia czegoś od nowa, od początku. I pomiędzy Wami iskrzy, bo jest energia rycerza buław, który właśnie zapala się do jakiegoś nowego pomysłu, który wkracza z działaniem, z ogniem, ze spontanicznością, ma w sobie dużo chęci, żeby, żeby coś zrobić, żeby to szło właśnie tak w zgodzie z sercem, z instynktem. To jest takie nagłe działanie, właśnie takie pełne zapalenia, pomysłu. I myślę, że ten nieostudzony entuzjazm może przynieść jakąś ważną decyzję w Waszym wspólnym związku, może przynieść jakieś inne spojrzenie właśnie na, na sprawy. Może pozwoli Wam zapomnieć o czymś, co było, bo teraz może popatrzmy na działania. Działania, które są z Waszej strony, to jest odchodzenie od czegoś, co jest trudne, co jest właśnie przeszłością, przez co przeszliście już, przez co mieliście takie zatrzymanie, może jakiś kłopot, może właśnie choroba, ale teraz to jak gdyby jest już właśnie tą przeszłością, umiecie temu powiedzieć nie, albo to jest etap w Waszej relacji, który był trudny i teraz już właśnie umiecie wybaczyć, umiecie przejść nad tym do porządku dziennego, umiecie sobie to uporządkować, bo widzicie potencjał, bo tutaj pomiędzy Wami jest ten ogień, Wy poczuliście ten ogień, bo byłyście w tych buławach, a teraz jest karta ośmiu kielichów, czyli właśnie odejście od rzeczy, które nie cieszą Was, które nie są dla Was, które trzeba zostawić, żeby móc pójść dalej. Tutaj ze strony Waszego partnera w działaniach jest karta dwóch denarów. To jest próba odnalezienia się w tym, takiej równowagi. To jest też budowanie podstaw, takich prężnych pod tą Waszą relację. A pomiędzy Wami jest bardzo poważna energia rozmowy, prawdy, decyzji jakiejś wspólnej, dotyczącej tej Waszej relacji. I choć tutaj jest te osiem kielichów, które może świadczyć o tym, że macie chęć w ogóle może odejść z tej relacji, to ja myślę, że nastawienie Waszego partnera z tą dwójką denarów, która mówi o porozumieniu, o odnajdywaniu właśnie tego złotego środka, tej harmonii i ta rozmowa, poważna rozmowa pomiędzy Wami świadczy o tym, że jednak dojdziecie do porozumienia i jeżeli będziecie odchodzić, to od czegoś, co Was dzieliło, na rzecz właśnie tego, co Was łączy. I może teraz spójrzmy na wszystkie karty naraz, bo one tutaj też opowiadają e, taką e, historię dosyć spójną, że mm, przeszłyście coś, drogie wagi, jakąś trudną lekcję, y, trudną drogę. Być może to była wspólna droga, a być może po prostu zaczynacie coś y, ze swoim partnerem y, po wcześniejszych przejściach, y, jakichś innych zupełnie, wyniesionych być może z innej relacji. I teraz tutaj y, zaczynacie czuć to ciepło, bo są te cztery buławy, tą radość z bycia razem. Tu wasz partner ma dużo pomysłów, które możecie wspólnie wdrożyć. Jest pomiędzy wami zapał do współtworzenia tej relacji, bo po stronie waszego partnera jest właśnie ta chęć kreowania, wymyślania, budowania czegoś. Jest też duża komunikacja, bo tutaj mamy maga, a mag to Merkury. Tutaj też zaznaczone jest w tej talii kart Słońce, więc myślę, że tutaj właśnie jest taka duża prawda w tym porozumieniu i też duża energia, taka właśnie odważna energia do współdziałania. I jest też ten rycerz buław, który jest bardzo namiętny, który jest takim ogniem dużą siłą, takim przyciąganiem pomiędzy Wami. I to właśnie jak gdyby ten, ten koń tego rycerza idzie w Waszą stronę, więc tutaj jest duże zaangażowanie po stronie Waszego partnera, żeby właśnie Was zauważyć, żeby Was wydobyć z tego mroku, w którym byliście, żeby Wam pomóc wstać. I myślę, że będziecie zauważeni w tej relacji, że właśnie tutaj ten sukces, ten triumf, to zwycięstwo, to jest to, co zobaczycie, że jest możliwe. I ta decyzja, myślę, ten rycerz, przepraszam, król, król mieczy pośrodku pomiędzy Wami, to jest taka mądrość, taka rozważność, z którą podejdziecie do tego bycia razem. Wziąwszy pod uwagę te właśnie poprzednie doświadczenia, będziecie umiały pozostawić w przeszłości to, co to powinno zostać w tej przeszłości, żeby do tego związku, jako nowego związku, nie brać tego, co, co właśnie Was kiedyś rozczarowało, uraziło w innych relacjach, ale też jeżeli tą relację próbujecie reaktywować i, i coś w niej rozniecić na nowo, to myślę też, że należy odejść od sytuacji, które Was dzielą <laughs> właśnie na rzecz takiej spójności. Zobaczyć, że pomiędzy Wami jest właśnie dużo, dużo czegoś, co Was łączy. No jest dom, wspólna przestrzeń, jest namiętność. I jest też, myślę, taka mądrość w podejmowaniu jakichś wyzwań, bo tutaj wyzwaniem, myślę, będzie takie utrzymanie właśnie tej równowagi, tej spójności pomiędzy Wami, zauważenie tego wszystkiego, co Was łączy. I też myślę, że będzie to dla Was bardzo ważny czas wagi, żebyście zauważyły w tym wszystkim siebie, bo te sześć buław, ten król, który wjeżdża w takim triumfie na koniu i jest podziwiany przez wszystkich, to właśnie jesteście tacy Wy, którzy potrzebujecie zauważenia siebie. Ale żeby ktoś Was zauważył z zewnątrz, najpierw spróbujcie sami zauważyć siebie. Jak jesteście niesamowici, jak potrafiłyście sobie poradzić z jakimiś trudnościami, wyszłyście z tego. Dałyście radę pokonać niejedno. Macie u boku kogoś, kto Was wspiera. I myślę, że to jest najlepszy moment, żeby zostawić za sobą to, co jest uwierające, co jest trudne, co jest toksyczne.
i podjąć decyzję o tym, jak budować to dalej, jak współtworzyć, jak współdzielić te różne trudy wspólnie, jak można być właśnie w relacji takim zauważonym, takim sobą po prostu. Dla wielu z Was też myślę, że to będzie odchodzenie od jakichś trudnych rzeczy, typu właśnie choroba. Być może będzie to też jakaś podróż, być może takie oddalenie na chwilę, które będzie pomagało Wam właśnie wyzdrowieć, albo będzie pomagało wyzdrowieć Waszej relacji. Bo chociaż tutaj jest ta śmierć na początku, to wydaje mi się, że należy ją traktować jako taką dużą transformację, przeistoczenie się z osoby, która miała problemy, w osobę, która mm, przezwyciężyła coś, jest właśnie taka triumfująca, pełna optymizmu do życia i jeżeli opuszcza coś, to właśnie te pozostałości tego starego, tego co było, co jest niedobre, już nie przystaje do Was w tym nowym życiu, bo śmierć zawsze coś kończy, ale też daje czemuś początek. I tutaj widzę właśnie duży potencjał na ciepło, na miłość, na namiętność, na równoważenie różnych rzeczy w Waszym życiu, które były trudne, a teraz przez to, że macie obok kogoś, kto Was wspiera, jest to dużo łatwiejsze. I właśnie też sobie pomyślałam o tym podróżowaniu, bo tak tutaj widzę ruch tutaj w trzech kartach. Tutaj jest ten koń z buławami, ten taki król właśnie zwycięski w sześciu buławach. Jest tutaj ten rycerz, który też podróżuje i jest te osiem kielichów pokazane w postaci właśnie też wychodzącego człowieka i oni trzej wędrują w jedną stronę, więc rzeczywiście być może, że to jest jakiś Wasz wyjazd, Wasze wyruszenie gdzieś, które nie oznacza jednak jakiegoś końca tej relacji, tylko po prostu jest to jakaś wspólna decyzja podyktowana jakimiś Waszymi realiami, ale myślę, że to jest też jakiś nowy etap w Waszej relacji, w której nadal będzie ciepło, nadal będzie równowaga, ale Wy będziecie mogli zająć się bardziej, nie wiem, sobą, bardziej będziecie skupieni na sobie, będziecie realizować coś swojego.
Więc oczywiście dla każdego z Was to może być coś zupełnie innego, może być też inny scenariusz. W każdym razie myślę, że październik będzie ciekawym miesiącem i tego oczywiście Wam z całego serca życzę. Jeżeli byście chcieli poznać jakieś szczegóły dotyczące Waszych konkretnych relacji, w Waszych konkretnych sytuacjach, no to oczywiście proszę, piszcie do mnie na mojego maila, ja będę odpowiadać takimi czytaniami osobistymi dla Was. No a teraz to myślę, że już wszystko. Jeszcze raz Was przepraszam za opóźnienie i życzę Wam samego szczęścia i ciepła w Waszych relacjach.